Hejka kochani, normalnie nie mam siły, jak na to patrzę. Tutaj mam tyle rzeczy, że nie wiem, od czego w ogóle zacząć. Przydałoby się już zrobić, w ogóle nawet nie przydałoby się, już powinno parę dni temu być zrobiona dekoracja świąteczna, ale no nie, jakoś nie miałam czasu się tym zająć. Do tego mam tyle biżuterii. Jeszcze dojdą nowe towary, znaczy nowe kolczyki, jakieś tam duperele na święta i po prostu nie wiem, od czego zacząć. Jak na to patrzę, to mi już jest słabo normalnie. W magazynku mam dekoracje jeszcze z zeszłego roku też, to kupowałam w tym roku, nie kupuję nic nowego na święta. Także i tak mam nawet za dużo niż wykorzystam. W zeszłym roku miałam, zaraz Wam tutaj pokażę. W zeszłym roku było tutaj bardzo dużo dekoracji, także na tym murku jeszcze zostały lampki, widzicie? Tutaj na tym murku też miałam dużo dekoracji, na każdym regale. Miałam naprawdę przepięknie, miałam udekorowany lokal na święta, ale w tym roku nie mam motywacji absolutnie do tego, bo no, jakby to powiedzieć, no nie jest tak, jakbym chciała, tak? Tutaj się nie kręci tak, jakbym chciała. Znaczy jest studio paznokci, o tam już mam przygotowany telefon, bo się tak zastanawiam cały czas, czy odpalić live'a. Jeżeli to zrobię, no to wy już na pewno widzieliście tego live'a. No i co chciałam powiedzieć? No jakoś, no nie potrzeba mi tyle tych dekoracji. W ogóle w zeszłym roku jeszcze moje studio paznokci było w tym drugim pokoju. Zaraz sobie tutaj przejdziemy. Tutaj też mam już kartony do wyrzucenia. Widzicie, magazynek. Już zaczęłam tutaj wyciągać sanki. Muszę wszystkie te skrzynie powyciągać, bo mam w niektórych rezerwy towarów, stojaczki, różne takie rzeczy posegregowane to jest. A na dole cała półka to są wszystko dekoracje świąteczne. Także mam tego dosyć dużo. Tutaj jest pokój wolny, chciałam to podnająć, ale no nie znalazłam nikogo, nikt się chyba nie interesuje tutaj w tym miejscu, gdzie ja jestem w Brunn, i postanowiłam sobie zrobić studio ćwiczeń. Ale to dopiero po nowym roku. Przed świętami się za to nie biorę. Mam dużo innych rzeczy <laughs> na głowie, jest stres, nie chce mi się. Muszę mieć do tego motywację. Tutaj sobie już laptop przyniosłam, zasłonkę. Widzicie, tutaj zawiesiłam, żeby nikt mi nie zaglądał. Pomyślałam, że może wcześniej się tym zajmę, ale nie. Nie chce mi się, mam to gdzieś. Teraz są inne rzeczy na głowie. Ten stolik był wcześniej w kuchni.
Nie wiem, czy on tutaj będzie stał, ale na razie mi nie przeszkadza, to nie jest. Mam wystarczająco miejsca. Także jeżeli mi się motywacja obudzi, no to od stycznia po świętach po prostu zajmę się tutaj swoim ciałkiem i będę trenować. Ale nic nie obiecuję, bo sport is mod. <laughs> No tutaj troszkę też to poukładałam inaczej. Ta szafeczka była na tej ścianie. Teraz mam tutaj trochę wolnego miejsca. Tutaj na tej szafce położyłam taki blat. To jest właściwie regał, na którym stały kiedyś dekoracje też świąteczne. Została mi ta półka, więc ją położyłam tutaj, żeby mieć więcej miejsca do... No to tam wiecie, jak sobie robię coś do jedzonka czy coś, no to tutaj mam trochę taki większy blat. Tutaj kupiłam pierniczki. Każdej klientce do kawki teraz daję jej pierniczki. No i tutaj mam moje talerze. Taka prowizoryczna kuchnia, ale więcej mi tutaj nic nie potrzeba. No i pora się tym zająć. O, tak liczyłam na to, że może siostra by mi pomogła udekorować to wszystko, posortować, bo później jeszcze muszę zwolnić niektóre stojaczki z biżuterii, żeby mieć miejsce na biżuterię świąteczną. Też jeszcze nie zdecydowałam, które pójdą znowu do magazynku. Pierścionki chyba, nie wiem, już chyba... A nie, zamawiałam jeszcze pierścionki, przyjdą jakieś. Niektóre rzeczy jeszcze cen nie mają. Tutaj zrobiłam wyprzedaż właśnie tych rzeczy na prezenty, bo tutaj w ogóle to... Znaczy no idzie, ale rzadko, a nie ma sensu trzymać tego w nieskończoność, więc te wszystkie rzeczy, tutaj mam świeczki zapachowe jeszcze z zeszłego roku, ale powiem Wam, że trochę kolory pozmieniały. To są polskie, z Polski, od polskiego producenta świeczek. Ale teraz dobra, będę je za pół ceny wszystkie sprzedawać, więc może coś zejdzie. No i tutaj mam jeszcze takie dekoracyjne rzeczy. Kubeczki to jest też ręczna robota, ale mam też ich dosyć dużo, więc też nie będę chciała, znaczy no sprzedać je po prostu, tak? Tutaj też mam fajne torebeczki z Polski. Dziewczyna mi uszyła, znaczy na zamówienie. W sensie, że wybierałam sobie kolory, wybierałam wzory, tam jeszcze mam jeden plecak u góry. Sprzedałam teraz dwie torebki i plecak, ale no, mam nadzieję, że jeszcze sprzedam więcej przed świętami. To też są robione etui na okulary właśnie na zamówienie. A tutaj chyba znacie. Już wyciągnęłam kilka testerków, bo są w tej chwili przygotowane Grześkowi do pracy, bo tam się kobiety zainteresowały. Kolejne perfumy z Polski. Także cieszę się. Tutaj mam przygotowaną siatkę właśnie z zamówieniami, no i kilka dodatkowych jeszcze testerków. Także tutaj mam właśnie testery, a w tej szafce mam perfumy.
I tutaj lista z numerkami. A Marta w biegu właśnie coś mówiła w ostatnim vlogu, że są nowe zapachy. Muszę się tym zainteresować, muszę wejść na stronę Made in Lab i zobaczyć, co tam jest ciekawego. No, także zobaczcie, ile mam. Okna muszę też umyć. Ale jest tak zimno, jest piękne słońce, ale powiem wam, jest tak zimno, bardzo duży wiatr. Teraz może się troszkę uspokoiło, ale mimo wszystko jest tak straszny mróz, że nie będę dzisiaj myła okien. Poczekam, może będę miała szczęście w przyszłym tygodniu, że któryś dzień będzie cieplejszy. Tam jeszcze mam okulary słoneczne, też muszę je dać do zredukowania za pół ceny. Także mam tutaj praktycznie cały sklep, muszę reorganizację zrobić, tak? Te regały zostają, bo to już sobie właśnie ułożyłam te, które są ze zniżką 50%, a przed świętami ogólnie na rzeczy w sklepie zrobiłam minus 20% oprócz tej biżuterii, która będzie świąteczna. I to też są wyroby z Polski. O, tutaj może będzie widać lepiej. Piękna biżuteria, takie naszyjniki z wełny i bransoletki na magnes, wszystko. Bardzo piękne, ale też nie sprzedałam dużo, bo w zeszłym roku zaczęłam sprzedawać tą biżuterię, to chyba kilka sztuk tylko sprzedałam. Więc też pójdą do redukcji za pół ceny. A szkoda, no ja też takich rzeczy nie noszę, no nie wiem, czy się trochę nie porwałam z motyką na słońce, bo myślałam, że kurczę, że to szał będzie, bo rzeczywiście czegoś, to jest takie bardzo oryginalne, czegoś takiego nigdzie wcześniej nie widziałam, ale tutaj jest, no ci ludzie są specyficzni. Także trudno im tutaj dogodzić. Ja sama nieraz nie wiem, co zamawiać. Gusta są wiadomo różne, ale mi się wydaje, że takie oryginalne rzeczy, gdybym miała właśnie w Mödlingu, tam gdzie mieszkam, oj, to by super szło. No ja już, a to jest tylko kilka kilometrów stąd, więc myślałam, że tutaj będzie taka podobna publika, ale się myliłam niestety. No to tak to mniej więcej wygląda i kochani, no muszę się zabrać. No może odpalę tego live'a, zobaczę. No i kochani, zrobiłam tego live'a ponad godzinę, <laughs> półtora godziny, nie wiem dokładnie. Dosyć dużo się nagadałam, także dziękuję osobom, które były ze mną. Za dużo nie zrobiłam, ale trochę. Przynajmniej mam już jakiś koncept, jak chcę to dalej zrobić. Chcę tutaj poukładać w lokalu, jak sobie chcę dekorację ustawić. Już sobie to wszystko przemyślałam, więc będę to robiła w następnych dniach, bo już mi się dzisiaj nie chce i idę do domu. Pewno gdybym nie robiła tego live'a, to by było więcej zrobione. <laughs> Zrobiłam niedużo. Ale plan jest. Dobra, ja się zbieram do domu. Zimno jest, muszę się dobrze opatulić szalikiem. Dobrze, że sobie dzisiaj czapkę wzięłam. A ja jeszcze nie zjadłam znowu śniadania, która jest godzina? <laughs> Nie wiem, która jest godzina znowu. Czekajcie, 13:05. Dobra, zbieram się do domu. Pa!
Hej, kochani, siedzimy sobie przy kawce po pracy i my sobie tak codziennie opowiadamy, co się wydarzyło u kogoś. Nie? I Grzesiek właśnie opowiada historię koleżance.
Nie,
Kłótnie małżeństwie. Kłótnie małżeńskie.
u mnie pracuje taka kelnerka i mi dzisiaj opowiada, mówi, a wiesz co, pokłóciłem się z mężem. Znaczy ogólnie tak, nie mi tylko opowiada, ale ogólnie. No i, a pokłóciłem się z mężem, nie? No i mówię, że na przykład ja się pytam, no ale co, no to co? Ona mówi, ale on tak potrafi być taki dupek, nie? Naprawdę taki potrafi. I go zablokowałem. Ja mówię, co zrobiłaś? Zablokowałaś? No na WhatsAppie go zablokowałem.
<laughs>
Ja mówię, to twój mąż jest, to jak go zablokowałaś?
Widzicie, jak to się to teraz robi współcześnie?
To jak go zablokowałaś? No nie zablokowałem, bo to jest po prostu taki dupek, że nie będę z nim rozmawiać. I mówi, ale tak wiesz, parę godzin minęło i mówi, a no to odblokuję go, <laughs> bo chciałem mu coś napisać, ja nie wiem, czy to do mnie było, czy ten. No i nie da rady, ona mówi, że nie może sobie poradzić z tym, żeby ten WhatsApp w ogóle włączyć, nie wie, co się stało, nie? No i jak on przyszedł, no to idzie do niego i mówi, ty słuchaj, bo on się nazywa, nie? No, mówi, weź zobacz, co tu mam z tym WhatsAppem, nie? No, a on do niej mówi, a co ty robiłaś tutaj z tym WhatsAppem, nie? On mówi, ja mu nie powiedziałem, że go zablokowałem. Ja mówię do niej, to nawet nie, on nawet nie doszedł do tego, że był zablokowany. <laughs> To po co ci w ogóle to było?
No.
Nie, no, wkurzyłam się, zablokowałem.
Dobry kochani, witam się z Wami w deszczowy piąteczek. <laughs> Włosy rozczochrane, bo zdjęłam czapkę, paczkę chciałam powiedzieć, czapkę. <laughs> Dzisiaj mamy taką deszczową pogodę, tak jak widzicie, nie za ciekawie. Zaczyna się weekend. U nas mają otworzyć dzisiaj stragany świąteczne w Mödlingu. Będzie można się już puncz napić, ale no taka pogoda niezbyt zachęcająca i ma być tak ma wyglądać cały weekend. Także nie wiem, czy się wybierzemy z Grzesiem w ten weekend, a jak nie, no to w ciągu tygodnia pójdziemy sobie na gorący puncz.